Cześć, w dzisiejszym odcinku test LG Stylus 2. LG Stylus 2 to następca modelu LG G4 Stylus, który z kolei był następcą modelu LG G3 Stylus, w związku z tym urządzeń w serii jest więcej niż dwa. Zupełnie nie mam pojęcia w związku z tym, skąd ta dwójka w nazwie, natomiast wiele smartfonów w chwili obecnej ma problem z nazewnictwem, pomińmy to, skupmy się na designie urządzenia. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to rozmiar. Telefon ma duży ekran, więc sam w sobie jest duży. Dla niektórych może być aż nadto pokaźny, szczególnie szerokość może sprawiać problemy z wygodnym uchwytem. Na pewno nie pomaga to, że ramki ekranu z każdej strony są dość grube. Na plus natomiast na pewno fakt, że telefon jest bardzo cienki i zaskakująco lekki, płaskie szkło na froncie jest wyraźnie oddzielone od reszty bryły i część źródeł podaje, że jest to Gorilla trzeciej generacji. Korpus ma z kolei srebrny kolor, ale jeśli to miało za zadanie sprawić, że będzie udawał metal, to zabieg się ewidentnie nie udał. Widać, że to jest tworzywo sztuczne. Bardzo podoba mi się natomiast klapka baterii, zrobiona z elastycznego plastiku w ładnym brązowawym kolorze, z charakterystyczną teksturą rozchodzących się okręgów. Nie rysuje się łatwo, nie zbiera śladów po palcach i wygląda elegancko. Przy okazji zwrot klapka baterii ma tutaj sens, bo rzeczywiście to jest element zdejmowany. Pod nim jest właśnie bateria wymienna, co obecnie jest coraz rzadziej spotykane. Telefon ma slot na karty pamięci i pracuje na kartach SIM w formacie nano. Jeśli mam podsumować całość, muszę stwierdzić, że LG Stylus 2 wygląda, jak był zaprojektowany 2 lata temu, kiedy niewielka grubość w urządzeniu była najważniejsza, wszędzie królowały plastiki, a LG stawiało jeszcze na klawisze głośności i blokowania na pleckach urządzenia. Mimo że smartfon wygląda ok, to powiedziałbym, że jest raczej nijaki i z całą pewnością w tej cenie można wymagać lepszych materiałów. Ekran ma 5,7 cala i rozdzielczość 720p, co daje gęstość pikseli na poziomie 258 punktów na cal i w chwili obecnej to jest po prostu mało. Osoby, które przesiadają się z droższych urządzeń albo takich, które mają ekrany o lepszej gęstości, na pewno zauważą pojedyncze piksele i to niestety jest na minus. Można byłoby to wybaczyć, gdyby urządzenie kosztowało jakieś 300 zł mniej. Natomiast matryca jest wykonana w technologii IPS i parametry są niestety mniej więcej takie jak w większości ostatnio prezentowanych przez LG średniopółkowców. Jasność jest mocno przeciętna, co powoduje kiepską czytelność w jasnym słońcu, kolory są zniekształcone, zaniebieszczone, wydają się wyblakłe i wyglądają po prostu słabo. Kąty widzenia są ok, czernie są dość głębokie, więc i kontrast jest dobry, ale to za mało, żeby móc wyświetlacz ocenić pozytywnie, on jest po prostu rozczarowujący. Na pocieszenie można włączyć sobie filtr niebieskiego światła, dzięki czemu czytanie dłuższych tekstów powinno mniej męczyć oczy. Nazwa urządzenia bierze się oczywiście od rysika, od stylusa, który jest schowany w prawym górnym rogu obudowy. Ja wolałbym, żeby on był jednak na dole. Myślę, że wtedy wygodniej by się do niego sięgało. Trzeba również nadmienić, że jest to rysik pasywny, czyli on nie rozpoznaje siły przycisku, nie ma również żadnych klawiszy. Po jego wyciągnięciu, podobnie jak w Samsungowych Note'ach, pojawia się dedykowane menu z jego funkcjami. Jest Pop Memo, która pozwala wpisywać notatki w oknie pop-up.
Jego rozmiarem i przezroczystością można zresztą sobie sterować. Jest Capture Plus, czyli opcja rysowania na zrzutach ekranu. Jest także Pop Scanner, który pozwala zeskanować jakąś treść, czyli po prostu zrobić jej zdjęcie i zmienić później geometrię, żeby na przykład wyprostować jakąś fotkę gazety czy książki. Do tego podręcznego menu w razie potrzeby można dodawać sobie skróty do innych aplikacji, jeśli jakieś obsługujące rysik sobie doinstalujecie. Osobną, ale bardzo fajną opcją jest natomiast możliwość notowania na zablokowanym wyświetlaczu. Dokładnie taka sama jak w najnowszym Galaxy Note 7, wystarczy wysunąć stylus i zacząć pisać. Notatki da się zapisać później w programie Quick Memo Plus albo w galerii, co też mi się podoba. Dziwne jednak, że trzeba sobie tę opcję włączyć w ustawieniach, ona nie jest uruchamiana na start. W tym temacie jeszcze na koniec funkcja Pen Keeper, kiedy telefon jest wygaszony i wykryje ruch, na przykład bo sobie gdzieś będziemy z nim szli, a rysik nie jest włożony do obudowy, Stylus 2 o tym poinformuje, co by niestworzonego gadżetu nie zgubić. W efekcie muszę stwierdzić, że implementacja okołorysikowych rozwiązań w Stylusie 2 mi się podoba. Oczywiście nie jest to nic niezbędnego ani koniecznego do życia, natomiast na pewno jest dużo, dużo lepiej niż w poprzedniku. Smartfon na różnych rynkach jest dostępny z różnymi specyfikacjami. W Polsce dostaniecie go z podstawowym czterordzeniowym Snapdragonem 410, to jest procesor taktowany zegarem 1,2 GHz z układem graficznym Adreno 306 i telefon ma 1,5 GB pamięci RAM. I taki zestaw pasuje w chwili obecnej do urządzenia, które kosztuje maksymalnie 450-500 zł, a nie do telefonu, który kosztuje około dwa razy więcej. Długa jest lista konkurencyjnych urządzeń dostępnych za podobne pieniądze, z którymi Stylus 2 przegrywa na wydajność w testach benchmarkowych. Nawet podobnie nierozsądnie drogi Samsung Galaxy J5 2016 pracujący na tym samym procesorze ma chociaż więcej RAMu. Dokładnie jak w przypadku tamtego modelu, muszę jednak tutaj także przyznać, że te podstawowe parametry wystarczają do szybkiego wykonywania wszystkich prostych zadań. Nie zdziwcie się jednak, kiedy w interfejsie pojawią się przycinki czy klatkowanie animacji, a telefon mocniej obciążony wyraźnie zwolni. Z 16 GB pamięci wewnętrznej na pliki użytkownika dostępne jest około 10. Stylus 2 pracuje na Androidzie w wersji 6.0 z nakładką systemową od LG, która mocno zmienia jego wygląd względem natywnej wersji. Telefon da się wybudzić dwuklikiem, da się go również w ten sam sposób wygasić, więc nie trzeba sięgać do klawisza blokowania, który jest na pleckach. Na ekranie blokady dostępne jest 5 edytowalnych skrótów do ważnych funkcji, jest też ładna animacja odblokowywania, można wybrać sobie jej styl, moja absolutnie ulubiona to napój gazowany. Interfejs jest płaski, nie ma wejścia do menu głównego, czyli tabeli z aplikacjami, wszystkie są dostępne wraz z widgetami na pulpitach przesuwanych horyzontalnie. Można je personalizować, ściągając sobie motywy, można zmienić animację przejść, można także ustawić sobie zagęszczenie na siatce ikon. Dla tych, którzy woleli stare rozwiązanie, gdzie ekrany główne były wydzielone od menu głównego, czyli szuflady z aplikacjami, jest możliwość powrotu takiej opcji, choć trzeba ją sobie najpierw pobrać. W ustawieniach można także zmienić ułożenie klawiszy funkcyjnych na dole ekranu. Telefon może maksymalnie wyświetlać tu aż 5 przycisków. Dwa z nich podobają mi się szczególnie, Quick Slide i podwójne okno. Oba pozwalają na używanie dwóch programów naraz, albo wyświetlając aplikację w oknie pop-up, albo dzieląc sobie ekran na dwie części. Dla osób, które stwierdzą, że telefon jest za duży, przeciągnięcie po tych klawiszach domowych może być przydatne, ono zmniejsza cały interfejs.
Dobrze zatem, że LG zauważa, że Stylus 2 jest telefonem z naprawdę dużym ekranem. Z rzeczy standardowych pasek powiadomień ma oczywiście włączniki przydatnych funkcji, dwa suwaki jasności, co ciekawe także głośności, co zaliczam również na plus dla LG, wszak klawisze głośności są z tyłu, nie zawsze wygodnie będzie do nich sięgać. Jeśli chodzi o odtwarzacz muzyki, to aplikacja ma przyjemny dla oka interfejs, ma również opcję wyszukiwania muzyki w folderach. Nie ma niestety na pokładzie equalizera, korektora, trochę szkoda, natomiast nie jest to wielki problem, ponieważ Stylus 2 gra po prostu dobrze. Dźwięk jest zbalansowany i myślę, że zdecydowana większość użytkowników będzie z niego zadowolona. Jeśli chcielibyście lepszych doznań, można oczywiście pobrać sobie dodatkową aplikację z jakimś wbudowanym korektorem, na przykład PowerAmpa. Zewnętrzny głośnik wypada natomiast mocno przeciętnie, dodatkowo jest umieszczony z tyłu, więc łatwo go przytłumić, na przykład kładąc urządzenie na kanapie. Telefon ma radio FM i obsługuje również technologię DAB+, pozwalającą odbierać stacje radiowe w formie cyfrowej, czyli w lepszej niż analogowa jakości. W Polsce w DAB+ nadaje na przykład Polskie Radio. Ja mam niestety tego pecha, że mieszkając pod lasem w małym mieście muszę wyjść na zewnątrz, żeby sobie móc czegoś posłuchać. Aparat fotograficzny ma 13 megapikseli, pojedynczą, dość skuteczną diodę doświetlającą scenerię, natomiast w porównaniu z poprzednikiem zniknął laserowy autofokus. Interfejs to natomiast ten najprostszy z możliwych serwowany przez LG od dłuższego czasu. Po włączeniu aparatu po prostu robi się zdjęcie dotknięciem w ekran. Jakiekolwiek funkcje można sobie dopiero wywołać, wśród nich jest HDR, również automatyczny, jest zmiana proporcji i rozdzielczości zdjęcia, jest także opcja wywołania migawki komendą głosową. Oprócz zdjęć w trybie auto można także robić sobie panoramy i to jest wszystko, nic więcej się niestety nie da. Jeśli natomiast chodzi o jakość, potężne zaskoczenie na plus. Aparat w Stylusie 2 jest bardzo dobry. Zdjęcia mają świetną ilość detali, kolory wyglądają znakomicie, HDR daje fajny, naturalny, ale wyraźny efekt. Moje jedyne zastrzeżenia to przeostrzenia widoczne w pełnym powiększeniu i spora ilość szumów. W ciemnościach oczywiście ten aparat także już się nie spisuje, ale w codziennych scenariuszach matryca będzie się bardzo dobrze sprawdzać. Aparat na froncie ma z kolei 8 megapikseli, on pozwala doświetlić się ekranem. Co ciekawe, także tutaj działa HDR i także tutaj jakość robionych zdjęć jest zaskakująco dobra, lepsza niż w niektórych wyraźnie droższych telefonach. Stylus 2 radzi sobie z rozdzielczością Full HD, jeśli chodzi o nagrywanie filmów i one także wypadają szczegółowe i płynne. W całym aspekcie foto-wideo smartfon wypadł zdecydowanie powyżej przeciętnej. Jeśli chodzi o jakość wykonywanych połączeń, nie miałem żadnych zastrzeżeń, telefon spisywał się pod tym względem naprawdę w porządku. Oczywiście obsługuje technologię LTE, jeśli chodzi o dostęp do internetu. Jeśli chodzi o baterię, ona ma 3000 mAh i spisuje się po prostu dobrze. Ani ekran, ani procesor nie są prądożerne, więc 2, może nawet 3 dni w cyklu mieszanym są do osiągnięcia. Mnie telefon rozładował się średnio po 2 dobach. Podsumowując, LG Stylus 2 to telefon naprawdę dziwny. Połączono w nim plastikową, mało oryginalną obudowę, brzydki wyświetlacz i podzespoły, które pasują do dwu, a może nawet trzykrotnie tańszego telefonu, z bardzo dobrym interfejsem, bardzo przemyślanym i wygodnym, ze świetnymi multimediami i z dobrą baterią. Dodatkowo dołożono jeszcze rysik, który w tej generacji urządzenia umie całkiem fajne rzeczy. Ja byłbym bardzo rozdarty w ocenie tego telefonu w związku z tym, gdyby nie fakt, że on kosztuje aż 900 zł. W takiej cenie znalazłem go mniej więcej w porównywarkach cenowych. Uważam, że to jest dużo za dużo za taki zlepek funkcji i cech, które zupełnie do siebie nie przystają. Jeśli chcecie kupić LG Stylusa 2, możecie to zrobić na własną odpowiedzialność. Ja będę mógł telefon polecać wtedy, kiedy on mocno stanieje.
Jak Wy oceniacie LG Stylusa 2? Czy warto za ten telefon wydać 900 zł, czy może jednak lepiej spożytkować te pieniądze? Napiszcie, co sądzicie w komentarzach. Jeśli macie jakieś inne smartfonowe pytania, również zapraszam do sekcji komentarze. Jeśli z kolei podoba Wam się ten film, zostawcie koniecznie łapkę w górę, będę wdzięczny. Jeśli macie ochotę z kolei obejrzeć kolejne odcinki, ich nie przegapić, to oczywiście możecie zasubskrybować kanał. A ja dziękuję Wam za ten odcinek. Za mną świeci słońce, w związku z tym może uda mi się gdzieś wyjść na jakiś spacerek. Wam tego również życzę. Spędzenia mile popołudnia i wieczoru. Trzymajcie się, cześć!